Dawid.
Jak leżał?
On będzie kurwa leżał na fotelu i chuj miał wyjebane.
A jak? Tak mam ten siedzieć?
Tak, tak masz siedzieć, żeby ci było dobrze bardzo widać.
Okej.
Tak masz siedzieć, masz być wyprostowany, ładnie siedzieć, a nie kurwa leżeć jak stary dziad z piwem. No przestań, no weź już to włączyj, przecież to 10 minut.
Włączyłem już dawno.
No dobrze, no to przejdź już do oglądania ujęć.
Okej.
Witamy kocisy!
Siema kocisy, Essa. Mam nadzieję, że będzie dobrze nas słychać.
Rosanka już żyje, więc można już coś nagrać.
Coś dzisiaj mamy zamiar poreagować tutaj na ujęcia z klubiku. Mamy nadzieję, że będzie fajny odcinek.
No, dawno nie było.
No, tam 3643 członków, mało tutaj zagląda ludzi, ale coś staramy się coś rozkręcić. Zobaczymy, jak to będzie. Brunner powrzucał osiągnięcia, ujęcia.
Osiągnięcia. Niechcący, nie w tej zakładce, no ale wybaczymy mu, po prostu musiał się pomylić, bo zawsze dodaję na dobrą zakładkę, nie? Zaszła lekka pomyłka mała.
Battlefronta ostatnio grał.
I Star Wars.
I Star Warsy.
Teraz.
Star Wars Battlefront to jest.
Tak? Aha.
Ukończ misję Arystokracja. Ukończ misję Burza. Nieugięty.
Także gratulujemy osiągnięć, fajnie, że sobie pykasz. No i dzięki, że wstawiasz.
Ja lubię buff. No dokładnie, dokładnie. Dzięki, że coś wstawiasz, bo chociaż mamy coś wrzucić do odcinka. No i ja też lubię Battlefronta. To jest taki gwiezdnowojenny Battlefield, ja bym to tak określił. I no fajny jest ten.
A czemu się włączyło co innego?
Właśnie też mnie to zdziwiło, że ten, nie?
<laughs> No, czołgi się włączyły.
Czołg się włączył zamiast Animalsów. No ma ten. Nie, może do przodu zrobiłem. No nie wiem, w każdym razie no pozdrawiamy Brunera, nie?
Pozdrawiamy.
Tak, i teraz leci kłeksik, kleksik.
<laughs> Animalsy, moja ulubiona gra.
Animalsy. Zobaczymy, co tutaj odstawia.
Oj, spadniesz, nie. Ojejciu.
Walczy, walczy.
O, bombę ma. Dawaj, dawaj.
Uuuu!
Ło, o kurczę, szkoda, zabrakło parę dosłownie minut, nie?
Esasito.
Jeszcze, żeby zobaczyć, co tam dalej wyszło.
Ale ten... Parę sekund, ale ogólnie chodziło chyba o to, że ładnie trafił, nie?
No, parę sekund.
Po prostu.
Tak, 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 ale jeszcze nie było widać, jak spadają tak aż ten. Zobacz, on jest tu w górze, nie?
No to nie wiem, czy oni spadną. Się wydaje, że jeden spadł, ale no, nie wszyscy spadną,
No, jeden leży tam. Jeden leży tutaj na tym, więc jak...
ale ogólnie rzut był ładny i celny, nie? Coś tutaj się...
Tak. Ale jeden spadł tam, wiesz, tam szybciej.
Zoba. Cyk.
No, widzisz, tego wystrzeliło tutaj i on może nie zdąży się obudzić, więc może spadnie, nie?
No. No, no, no. No, ten spadnie raczej, no. Ten mi się wydaje, że na bank spadnie.
Niekoniecznie może się ocknąć na koniec.
Mi się wydaje.
Ile razy tak już mieliśmy.
Ale taśma dość szybko idzie, ale no, gierka jest ten, gierka jest kozacka, nie?
Ale fajna gierka, kocham tą grę. Ta, no. No zobacz, on prawie spadł, a przeżył, nie? Fajnie to się nagrało.
Taka jest giereczka.
Tak. Fajna zabawa. A jeszcze jak się gra tam w 4 osoby, to już w ogóle kozak. I się gada, nie? My lubimy czasami. Dlatego się śmiałam wcześniej, że od razu mi się ten... Od razu mi się przypomniało, bo często Kruku gra tą postacią, co teraz Kleksik i się śmiałam, że... Kruczku. <laughs>
Tylko jeszcze się nie nagrywało, robiliśmy na razie wtedy test audio.
Tak.
Brunner 4 i
Czołgi.
czołgi ten. War Thunder.
A, to inna.
Ta, to War Thunder jest. Tak, nie wiem, czy Roxana widzisz, ale tutaj po tym. Tutaj możesz zobaczyć, jak trafiło w czołg.
Mhm.
Dokładnie, zaraz ci to jeszcze dokładnie pokażę.
Fajne to jest.
No ja lubię to bardzo. To okienko. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale on gdzieś tam ten przestrzelił, wiesz, pomiędzy kołami tego, nie?
No właśnie, no, bo tego strasznie ledwo co widać. I on serio trafił, nie?
No, gdzieś tam, wiesz, w silnik, nie?
Wow. Ale no, fajnie to wygląda, no.
I ten.
I jeszcze pod kołami, tak z jakim cudem?
No. No, pokazuje tak fajny strzał, nie?
Niesamowite.
Fajna gra. Lubię tego War Thundera, taki jest realistyczny. Mazur 12.
Battlefield?
Battlefield, piąteczka chyba.
A, aha.
Piękny, ja uwielbiam. I przypominam, że na nowych konsolach można odpalić w 120 FPS. Battlefieldziki. Dużo Battlefieldów.
Ja nie umiem w to grać. Ale krzesło wywaliło.
Ale jest...
Czemu on tak, czemu go tak do góry poleciało?
No, poleciał ostro, co? Do góry.
No.
Ja pitole, ty, ile on ich tam rozkurwił, ty, ale pompa.
No właśnie widziałam, te czachy leciały.
Musimy dać Mazurowi komentarz, żeby zobaczył naszą reakcję XD.
Dobra. Nie dodałeś.
Dodałem.
O, ja już myślałam, że co to jest?
Ten, także jeszcze raz oglądamy, bo to było dość bardzo ciekawe, dość ciekawe, ty. Bo nie dość, że on tutaj ładnie, tutaj właśnie ten taki nalot, nie? Za punkty, to jest dużo warte. Na kurwi tutaj zaraz ten deszcz tych bomb. Tutaj przeżył i nagle gościa...
Tu mi śmieszy to krzesło, jak wystrzelił tego.
Tutaj nagle gościa wysadził do kosmosu, go wysłał i...
No. Jak? I o co chodzi?
No nie wiem, wydaje mi się, że bardzo dużo musiało być musiał być pełny tank i dookoła może ludzi też byli.
Wow. Ale aż tyle? Ja jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Ja nie widziałem, właśnie nie widziałem, ilu on zabija.
I czym on to?
No on jakąś właśnie mi się wydaje, że albo tym nalotem to zrobił, albo ten.
No chyba tym nalotem, bo tą bombę tak jakoś później rzuca czy coś.
Albo to on minę rzucił, tak za późno mi się wydaje, no.
No, minę. No. I nagle jest teraz bum i on teraz minę rzucił. Ja, 20 osób tam było?
<laughs> Nie wiem, nie no, chyba nie.
Bo było w nawiasie 20.
No czekaj.
Kurwa. Nie włączyłeś.
Ty, może faktycznie ten, może faktycznie zabił 20, ale nie mógłby wtedy rozwalić pojazdu. Chociaż może.
Pana krzesło. Puf.
Trafienie wroga.
Aha, bo on chyba trafił i on po prostu strzelił w ten czołg, czy co to było?
Asysta przy zabiciu. Trafienie wroga. Z czterech chyba zabił, ale no ładnie to poszło ładnie.
4?
Chyba tak, no bo tam jeszcze za pojazd masz i ten.
Nie. Aha. Nie wiem, tak jakoś dużo
Punkty. No nie wiem, no coś tak, no właśnie jest dużo, nie?
tych czaszek wyskoczyło.
Też mi się tak wydaje. Tak do końca nie wiem, o co chodzi w tym.
Ale on chyba strzela w te auto, czy ten czołg i to wybucha. Czy to ktoś rzucił bombę? Ja nie wiem, o co chodzi. Ale jakim cudem on wtedy dostaje punkt?
No nie wiem.
No zobacz, ile czaszek, no przecież.
No nie wiem, ale wybuchło i tam w chuj czach poleciało, no.
Ciekawe, o co chodzi. Masakra. <laughs> Tam pisze.
No też pisało, no, że wiesz, dużo zabił ludzi, nie?
Znaczy jest napisane.
Na raz.
Asysta przy zabiciu 10, trafienie podwójne, potrójne, umocnienie, trafienie.
I tutaj wybucha to. No nie wiem, ciężko mi to rozkminić, nie?
Masakra. Ale kozak.
Ale no, dopierdolił ich ostro, nie? A czekaj, a może jeszcze ten się... Ten. Tutaj może coś jeszcze.
A, no, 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 no. Można w lewym w prawym górnym rogu, no.
W prawym górnym rogu. No coś tam jest. Czekaj, tylko trzeba to w dobrym momencie zatrzymać. Ale to będzie misja.
No jest. Rakieta jakaś.
No, zabił go tą rakietą V2.
Ale tam właśnie tak dobrze mu...
To ta V2.
O, teraz jest.
V1, to ta V1 pierdolnęła.
Ale dobrze mówiłeś, chyba 4 osoby, no. Zabił. Bo są 4 i tak widziałam, że mniej więcej 4 wyskakują.
No może.
No to kozak. Uuu.
Pierdolnął tą V2, śledztwo uważam za zakończone.
<laughs>
V1, dobra, nieważne. Ale ładne, ładne, no. Lubię Battlefielda ogólnie. Mazur ponownie Battlefield.
Uuu.
Battle.
Znowu śledztwo będzie.
Battlefield. To będzie śledztwo, co tutaj Mazur wyczynia.
Ale się śliznął ziomek.
Zniszczyć ten cholerny cel.
Jak rzuca. Czy nie, to jest ta. Rakiety jakieś on rzuca? O, teraz wyszli.
Znowu ten.
No.
Znowu tą V2 naciera.
No.
Ale ich tam kurde ten. Zaraz ogarnie chłop. Ale on wie, o co chodzi, bo ma ten. Wyjebaną ma broń.
Jak on to robi? Ja nigdy w życiu nie widziałam, żebyś ty tak zrobił.
Ale wypierdolił. No ja dość rzadko tego używałem, bo to trzeba być... Zobacz, jeszcze go podniósł ziomuś, nie?
No, widzę.
Także jest teamwork, nie? To co jest najważniejsze kurwa w Battlefieldzie, nie?
No tak, no.
Wpierdolili się ekipą, rozpierdolili kurwa wszystkich, wypierdolili krater kurwa w tym, w ziemi, jeszcze się popodnosili i lecą dalej przejmować, nie?
W ziemi, no. <laughs>
No jest kozak ujęcie, nie? To jest rzut Kolpiego. Pokazuje czołg z polską flagą, nie wiem, czy to jest World of Tanks, czy co?
Nie ma tu ten napisane?
War Thunder, da.
War Thunder.
Też, no.
Tutaj przecież masz.
Aha. Tak się wkurzył, że odleciał. Kurde, chyba, a on chyba swojego denerwuje, ziomuś.
<laughs>
On chyba swojego ziomka ten napieprza, czy co?
Nie wiem właśnie, chyba.
Chyba tak, dla pompy.
Chyba ta, no. <laughs>
Ziomeczek to ten. Co miał...
Ale obróciło. O jest!
Ła, co miał... XD leopardem.
<laughs> Fajne!
Roxana, chodź tutaj.
Grubego bije w dupę.
Piękny samolot. Jakiś tam.
Jakiś tam.
Cudowny, zajebisty, wyczynowy itp. Te sprawy.
Chyba wschód słońca.
Tak, albo zachód, nie wiem.
Albo zachód, nie wiem. Ale chyba wschód.
A wiesz, co to za logo jest na tym? Ta szachownica?
Nie.
Nie wiesz, co to jest?
Nie.
Bardzo źle.
Super. I serio musisz?
Bardzo źle, że nie wiesz, co to jest za logo. Napiszcie w komentarzu, co to za logo. Żeby doedukować Roxanę. Bonsai. Kolpi.
Ale ma fajny ten, że jest rekinem takim czy co.
Malowanie ci chodzi?
Mhm. W tym samym czasie nas spędził nos.
Ale pryta.
<laughs>
Napierdziela, kurde. Uuuu.
Ojej!
<laughs>
Ale dwa z ten się zdarzyły i bum.
No, ładnie to wygląda. Fajny jest ten War Thunder. Aha.
Dalej kolpik.
Dalej Kolpik.
<laughs>
Włączył mi gruby ten, TikToka.
Gruby się chyba bardziej cieszy.
No, gruby się chyba najbardziej cieszy, fakt.
<laughs> Z tych ujęć.
Co on, kurde, nie wie, że przeciwnik jego?
No właśnie, nie wiem.
Co on pierwsze?
Co się stało?
No po prostu go, wiesz, to ktoś go ten, nie? Ktoś go opluł po prostu.
Uuu.
<laughs> No i też chciał pewnie pokazać, że wiesz, takie nierealistyczne trochę, nie?
No. No bo lunetą w niego, wiesz, wleciał.
Lunetą, no.
<laughs> Tak, lunetą. <laughs>
<laughs>
Przepraszam. Fajna lufa.
Fajna dupa?
<laughs> Lufa, mówię.
Fajna lufa?
Tak, no.
Lupa.
Tak, lupa.
<laughs> Znowu ten.
W ogóle mój tata kupił sobie taką wielką lupę ze światełkiem, wyobraź sobie, żeby dobrze widzieć. <laughs> I on leżał.
Gazetę? <laughs>
Tak, i leżał na łóżku, nie? A ja do niego wchodzę, bo tak ciemno, nie? Mówię, co on robi? A on tam lunetę miał w ręce, ale zgaszoną. I jak ja wyszłam do pokoju, to on ją tak wziął, jak policjant ma, wiesz, tego lizaka. I zaświecił światełkiem, a ja <laughs> się wystraszyłam.
Znowu Brunner.
Dziedziczka wspomnień.
Niespodziewajka. Dzieciczka wspomnień.
O, to Odyssey!
Assassin. Odyssey.
Tak.
Jakiś screen Kolpiego z Originsa.
Wow.
Nie wiem, co to jest, ale chyba z dodatku.
Nie.
To nie z dodatku?
Nie, to jest na samym początku.
Aha, to jest na samym początku, okej.
Yeah. Albo jak już ukończył, w sumie nie jestem teraz pewna, ale możliwe, że jak znalazł wszystkie te... No nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało teraz.
Szybki ten boss, gruby mamut.
Jak ty szybko lecisz? Jeszcze nie zdążyłam się o tamtym wypowiedzieć. Halo!
Szybki boss, gruby mamut.
<laughs>
<laughs> Jak głupio to brzmi, szybki boss, gruby mamut. W sensie tak się nazywa, szybki boss ten. Film, a gruby mamut to gracz. O kurde, ty! Ale widziałaś, jak się zacięło?
Zwycięstwo! Ale co to za gra w ogóle? Nie znam.
Killing Floor 2.
Nie, nie widziałem, jak się zacięło.
Zobacz, zobacz.
To jest ten boss, tak?
Ta, on się wypierdoli, ten gruby. I zobacz, jak się zbuguje.
Wow! O Jezu, faktycznie wywaliło go gdzieś.
Patrz, gdzieś go wykurwiło w piździec, gdzieś go wyjebał.
<laughs> To nie widziałam tego w ogóle, jakoś tak mi przymknęło, bo to było takie szybkie, że nie zauważyłam. Ale no, fajne ujęcie. Gruby mamut.
Ja ci dam kocisiński zaraz, kurwa. Aeros, nie wiem, czy to przypadkiem już nie jest koniec tych nowych ujęć, co przyszły.
Co? Nie, to będziemy, przewiniemy dalej, czy już koniec? No bo to mało było. Dobra, wczuwaj się, kocis.
No mało było, tylko że ja to będę musiał później montować, Roxana, wiesz, 3 godziny, nie?
Ty, on chyba trafił dwóch jednocześnie.
Tak.
Wow.
Nie wiem, ale nie wiem, czy pamiętasz, ale w poprzednim tym było to w przeglądzie poprzednim.
Astero. Brawo, ładnie.
<laughs>
Ups. <laughs> Znaczy ja oglądałam, ale nie, no nie pamiętałam, przepraszam.
Wiem, że oglądałaś, ale nie pamiętałaś.
No nie pamiętałam.
Dobra, dzięki za uwagę, kocisy. Pozdrawiam serdecznie. To był Paradise, kukfon.
<laughs> Siema.
Siema.
Czemu całowałeś faketa?